Trzeba chronić uzdrowisko, mówi prezydent. Problemem w tej chwili jest nie tylko nadmierna zabudowa, ale też poziom hałasu i spalin, które są generowane przez samochody.
We wstępie do operatu uzdrowiskowego zawarta jest, zawarte są zalecenia, które to minister zdrowia zalecił nam, samorządowcom, do realizacji. Między innymi jednym z tych zaleceń jest ograniczenie emisji hałasu, ale również ograniczenie ilości, czyli przeprojektowanie, przemodelowanie całego układu komunikacyjnego w strefie A i ograniczenie transportu samochodowego.
Nad tym musimy zapanować. Mamy już propozycję, jak to zrobić, mówi prezydent.
Ci wszyscy, którzy chcą do nas przyjechać i wjechać niemalże na plażę, no będą musieli się liczyć z tym, że za wjazd do strefy A trzeba będzie zapłacić więcej.
Bo zgodnie z propozycją urzędu miasto zostałoby podzielone na dwie strefy. A to uzdrowisko, B śródmieście. Za parkowanie w strefie A opłata byłaby wyższa, trzy złote dziewięćdziesiąt groszy za godzinę.
Strefę śródmiejską, czyli tą strefę B, na razie pozostawiamy bez, chcemy pozostawić bez zmian. No nie wiadomo, w którą stronę ta dyskusja będzie dalej podążała. Natomiast pod szczególnym nadzorem jest właśnie strefa A, czyli to miejsce, gdzie powinniśmy dołożyć wszelkich starań, by powietrze było czyste i normy hałasu nie były przekraczane.
Samych stref płatnego parkowania w dzielnicy uzdrowiskowej także byłoby więcej. Prezydent chce objąć nimi jak najwięcej ulic w tej części miasta.
Od przyszłego sezonu na pewno strefy parkowania czy też płatne parkingi będą przy ulicy Kasprowicza. Tam jest parking na pięćdziesiąt miejsc, ale również jest przygotowana propozycja stu pięćdziesięciu miejsc i to będą to miejsca, które będą zadedykowane tym obiektom, które nie mają własnych parkingów, czyli będą mogli ci gestorzy bazy hotelowej kupować abonamenty.
Płatny ma być też parking przy amfiteatrze. Oba mają być obsługiwane przez komunikację miejską. Prezydent miasta zapowiada rozpoczęcie dyskusji na temat ochrony uzdrowiska. Dyskusji między innymi z radnymi.
Musimy tak przygotować tę uchwałę, aby wjazd do tej strefy A był rzeczywiście wjazdem, który będzie cenowo chociażby zniechęcał. Dla nas Kołobrzeżan ma to ogromne znaczenie. Musimy zadbać o środowisko i musimy zadbać o to, aby nie stracić statusu uzdrowiska.
Mieszkańcy będą mogli korzystać z abonamentu w ramach karty mieszkańca. To przypomnijmy sześćdziesiąt złotych za miesiąc na wszystkie strefy. Anna Mieczkowska chciałaby, aby zmiany w dzielnicy uzdrowiskowej obowiązywały już podczas najbliższego sezonu.